Ja siemano, jeszcze przed odcinkiem chciałbym was zachęcić do subskrybowania, bo to dla was jedna sekunda, a mnie to bardzo motywuje. No i przejdziemy do odcinka. Zacząłem grać. Stworzyłem świat survival, bo to będzie survival, tam nie będzie żadnych modów, wszystko będę robił na odcinkach, żeby nie było, że oszukuję. No i oczywiście wybrałem survival. Na początku miałem lekkie lagi, no ale już było ok. Więc zacząłem zbierać drewno, od czego się zawsze zaczyna. Chyba że się ma skrzynkę bonusową. Zebrałem 5 drewna. No to przerobiłem go na deski, na crafting i na patyki. Zrobiłem drewniany kilof, bo tyle wystarczy. Nigdy, nigdy nie zużywajcie drewna. I zacząłem się kopać pod siebie. Niby zawsze jest zasada nie kop się pod siebie. No ale to tutaj nie będzie źródełka z lawą, bo to jest niska wysokość. Więc zacząłem kopać kobla. Wykopałem 3 koble. Wyszłem na górę. No i zamiast zrobić kamienny kilof, to zrobiłem miseczki. Wyrzuciłem te miseczki, a stwierdziłem, że się będą mogły przydać w późniejszym czasie. I zrobiłem sobie kamienny kilof. Wyrzuciłem drewniany, bo już nie będzie nam potrzebny. No i poszłem kopać. No to kopałem się do naszej mini kopalni. No i zacząłem kopać kobla. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Wykopałem 26. To nie jest speedrun, więc nie wykopuję ten. Tylko wykopuję tak z 26. No i idę robić dalej. <clears throat> Mam już 3 sadzonki.
No tak, teraz robię motykę, żeby zebrać jabłka z drzewa, ale nie wiem, czy na tej wersji to działa, bo na 1.16 to działa, a na tej wersji chyba to nie działa. No i szukałem, szukałem, no i nie znalazłem. Szukałem dalej, bo chciałem zostać sadownikiem. Zrobiłem też oczywiście sobie sikierkę, bo będę ścinał drzewa przy okazji. No i zaraz tutaj robiłem cięcie, żeby wam nie zanudzać. Zachęcam was do subskrybowania i lajkowania, bo będzie więcej odcinków. Tutaj jest odcinek, jak przeżyłem jeden dzień i z tego samego będzie jeszcze inny. No to tak, znalazłem jabłko, zrobiłem właśnie cięcie. Poczekajcie, też zrobię cięcie tutaj. No i znalazłem właśnie tutaj w tym listku, co był koło tego, co pokazywałem, jabłko. No i zacząłem dalej kopać. Oczywiście nie będę jadł tego jabłka, bo od niego zależy nasza przyszłość. Tak naprawdę. Że na tej wersji ciężko się zbiera jabłka, no to nie jestem na razie głodny. No i nie mogę znaleźć oczywiście jabłek. Czemu? No bo motyka na tej wersji nie działa. Jak widzicie, nie zużywa się, no to więc to nie działa. No ale stwierdziłem, że dalej będę kopać. I mam już 10 sadzonek, 12. Ciągle mi sadzonki wypadały zamiast jabłek. Zrąbałem to drzewo. No i niestety sobie zmieniłem na ten i zacząłem kopać koblem. Stwierdziłem, że skopię i to drewno, żeby mi nie przeszkadzało, będzie mi łatwiej zbierać jabłka. No i zacząłem to robić, no bo co innego miałem do roboty. Zostałem oczywiście sadownikiem, ale jabłek jak nie było, tak nie ma. I mamy tylko jedno. Czy przetrwamy? Czy od tego jabłka będzie zależała nasza przyszłość? Otóż tak, będzie zależała nasza przyszłość, ale nie wiadomo, czy przetrwamy. Zacząłem tutaj zbierać, ale uważałem na ciemne liście brzozy, bo z nich nie wypadają jabłka. Nawet na starych wersjach. Więc dalej ten. Zbierałem jabłka z dębu, no ale dalej miałem jedno. <clears throat> Zbierałem dalej, bo chciałem mieć jak najwięcej jabłek. No ale niestety mamy tylko jedno. Nie wiadomo, czy przetrwamy. Zrąbałem to drzewo.
Mamy 17 drzewa, więc zacząłem, no. Zrobiłem małe cięcie, zacząłem dalej kopać. I tutaj, właśnie jak widzicie, kopię, ale w tym oto miejscu zdarzyła się niesamowita rzecz. Jaka? To zobaczycie. Wypadło mi jabłko. Byłem tak szczęśliwy, mamy dwa jabłka. Rozumiecie to? Sprawdziłem jeszcze, czy się nagrywa, czy to jest ujęte. No i otóż tak, mamy dwa jabłuszka, z których zrobimy złote jabłka, bo od tego zależy nasza przyszłość. No to zrąbałem to drzewo, resztę drzewa. Zebrałem crafting i wyruszyłem w podróż szukania miejsca na domek. Bo oczywiście będziemy budować domek. No i straciłem jeden głodek, no ale nie będę jadł jabłek, bo od nich zależy nasza przyszłość, jak wam mówiłem. Więc szłem dalej, przepłynąłem rzekę, jak to się mówi. Rzeki przepłynąłem, góry pokonałem, wielkim lasem szedłem, nocy nie przespałem. Jeszcze sprawdziłem, że czy się nagrywa. No bo raz miałem takie, że nagrywałem odcinek i się nie nagrywało. Więc to był taki mój fail. I powiem wam tylko tyle, że jak ktoś chce, to zostawia, znaczy no, robi, o, znalazłem wtedy kurczaka, zacząłem go zabijać, ale możecie zrobić śmieszne momenty z Minecrafta, jak gram. I jak zrobicie na swoim kanale, to mi napiszcie w komentarzu. Ja czytam komentarze, przypnę wam serduszko oczywiście. I no i oglądnę sobie. Ja będę wam bardzo wdzięczny za to. Jakby były te. No, już był kiedyś nie live, tylko była, no, premiera. I jak to się nazywa? No, mojemu koledze dałem, mojemu koledze, znaczy go nie znam. Znam go, bo się poznaliśmy, no, w Minecrafcie, tak to powiem. I dałem mu moderatora.
No to zacząłem płynąć. No i co przed moimi oczami? Wielki grzyb. Zacząłem go zbierać, bo będziemy mogli zrobić zupę grzybową, a akurat mam miseczki. Więc tak sobie je zabrałem, bo stwierdziłem, że się mi mogą przydać. No i to jest racja, przydadzą się. Bo mamy już te muchomorowe grzyby. No i zaczęła się robić noc. No to stwierdziłem, że będzie źle, no bo będziemy się bić, ale tutaj nagle owce. Jedna owca. Druga i tam trzecia, mamy już na łóżko. Tamtej stwierdziłem, że nie będę zabijał, bo nie ma sensu, bo nie dają mi jedzenia. Na starych wersjach nie dają. No i tak oto przeżyliśmy jeden dzień. Stwierdziłem, że będę dalej nagrywał, bo będziemy szukać miejscówki dalej na domek. Tak się patrzyłem, gdzie jest słońce, no i tam będzie. Zacząłem biec, szukać. I już zwątpiłem, bo patrzę, kolejne bagno. A szłem dalej. Patrzę, piasek, zbierzemy sobie trochę piasku. No i co? Mućki. Mućki się też nam przydadzą na jedzenie. Na skórę. I tutaj akurat miałem lagi, tego nie widać na nagraniu, ale miałem lagi i nie mogłem trafić. Na telefonie się w ogóle źle bije, moim zdaniem lepiej jest na komputerze czy na PlayStation. Na padzie. No ale zrąbałem to i poczekajcie. No to znalazłem muchomora, więc zacząłem go ścinać. I stwierdziłem, jej, będziemy mieli zupkę. Nie ściąłem go całego, no ale zebrałem sobie piasek. 4 piasku, 5. Stwierdziłem, że tyle mi wystarczy i tak na razie nie mam trzciny, a jak co, to po niego wrócę, bo